Halo, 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 witam wszystkich serdecznie. W ramach wstępu chciałbym podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tym nagraniu. Mam nadzieję, że podobał będzie Wam się ten format. Jest to w sumie pierwszy filmik tego formatu na tym kanale. Jeżeli będziecie coś chcieli, no to możecie pisać w komentarzu. To jest w ogóle malutki kanał, dopiero się będziemy rozwijać. Mam nadzieję, że nie stracę motywacji do nagrywania aktualnie filmików. W sumie uczę się dopiero montować filmiki, więc montaże niekoniecznie będą na najwyższym poziomie, ale to jest, mówię, jak na razie to do szlifowania. Mam nadzieję, że po prostu spodobał Wam się materiał i zapraszam do oglądania.
Tylko tak zachowaj dystans, żeby nas nie słyszał.
Odwróć się tak samo, odwróć się, teraz on goni nas. <laughs>
Ale on ma buta!
Pa, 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 o, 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 o.
Co robi?
O, o, o.
Ciągnij się na lewy.
E, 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 e.
I brake check.
Oh yeah. O, się rozdupcył,
Ale poszedł.
Ojo.
10,50. Ty patrz na...
Oj, nie tak chciałem.
Oj, może być.
Albo tak? Oj, nie tak. Ała. Auć, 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 auć,
Au, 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 au.
Drive me.
auć, auć, auć.
<laughs> Pa, pa, pa.
<laughs> I'm calling police.
O, jedzie policja za nami. Nie no, żartuję, żartuję, żartuję.
Drive me.
O, o, o!
A ja jadę, a ja jadę, a ja jadę.
Nie goni, ej, gonią, gonią, dawaj, dawaj, gonimy się normalnie, ścigamy się, pościg. No jaj, odpuścił. Myślałem, że będzie gonił.
Dispatcha muszę tak o.
O, jest, jest, jest. O kurde, o!
Jest! Oj!
Nie.
Oj, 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 sorry man, sorry man.
Ah, sorry man, sorry man.
Oh no, I'm calling police.
I have no good brakes, so you know.
No police, no police, no police, please.
No police, no police.
You bank transfer.
I run away, I run away.
I give you number.
<laughs>
Stop. I give you my number.
Ups.
200000002.
Jaki drift jeszcze pyta dostał.
2000002. Czekaj, pa, ja wpisuję ten numer, pa. Normalnie dzwonię do tego.
On pojechał.
2000002. Pa, dzwonię normalnie, ty dodzwonię się. Oh man, hello man.
<clears throat> Witam.
Jak się nic nie widziało na taksi, to
Yo man. I'm
Czy mogę pomóc?
tutaj zrobić?
calling from the security car.
Nie słyszę ciebie. Zadzwoń jeszcze raz.
Ktoś wie?
O?
Jak nie widzieć? No, że jesteś w
Halo?
I'm
budynku i nic nie widzisz.
O.
calling from the security broker, you know?
Głowa cię boli.
You remember?
Nie wiem, to może
Yes, yes.
Yeah, yeah.
Hello, my friend.
Hello, hello. I remember your number, bro.
Powiedz, żeby na czerwony parking podjechał.
Był sposób na to, ale nie pamiętam.
2000002.
Witam bardzo serdecznie, nowy pracownik, miło mi.
Yes, see, I told you, you bank transfer.
Yeah. Bank transfer.
I have police right here.
Czy ogólnie
If you don't
Nie
powiem państwu tak,
come
Where?
gadaj, że on za
from
że
nami.
GPS,
strasznie mnie głowa boli.
Where police? Where police, bro? Where police?
Kurczę, no wiecie jak jest, no.
local naprawka getto.
Here is police. What happened?
We calling to the 200000 2 number and he calling us because he need to police chase, you know, man, police chase, you know.
The police here waiting.
He driving pink Tico.
We are at the red parking, bro. Police stopped us, bro. Come to us, please.
Ah, okay.
Yeah, we have run away, bro.
I have vintage.
Run away.
I have vintage.
<laughs> No, no vintage, not vintage, bro. <laughs>
Good.
Only chase, you know.
I see the police. I see the police.
Yeah, alligator, alligator,
Ja ci tam kurwa run away, to się
Yeah.
alligator, you know.
skodziwo nie wyjdziesz.
Chasing me. I'm shooting, I'm shooting, I'm shooting.
Okay. <laughs> No, no shooting, no shooting. Oj, oj, oj.
Oh, he behind us, he behind us.
¿Hablas español?
Go.
Behind us, on at the <laughs> The pink car, pink car.
Come behind me, come, come, come.
Where is pink car?
He driving a pink Tico, pink Tico.
Pink Tico. <laughs> Pa, gonimy ich.
<laughs> To się nie zbiera.
Oj, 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 oj. Ej, bro, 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 to... Yo, bro, hello, man, are you
To wy jesteście gagatki.
from Tico?
Ścigamy się, ścigamy się, dawajcie gagatki.
Jest to, co go na bojówce skasowałem.
No, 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 bro, no, no.
We have to found the pink Tico, pink Tico, pink Tico, mate,
Pink Tico, Pink Tico.
Ja nie rozumieję po ukraińsku.
pink Tico.
Ale powiedział.
Idi na chuj.
Czemu mnie tak łeb boli?
I don't know, bro, I don't know.
A ja zaraz mu mówię, you don't understand, to ciągun lachut na lewą pasu. <laughs>
Lew kurwion, I told him, I told him. Oj, bled.
O, you bliać, bliać.
<laughs>
Kolegę trochę blukaju.
No to ciągają, lachaju na lewą pasaju.
Co ty do mnie powiedziałeś Ukraińcu?
<laughs>
Od czego to teraz Ukraińcu?
Don't pit, don't pit us, bro, bro, don't pit.
Don't pit, bro, don't pit.
Oj, oj, oj. Auć.
To od czego to Ukraińcu?
No chodźcie z nim siekamy.
Klamy i zaraz wysiadka, zaraz wysiadka.
No dawaj siekamy się z nim.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie. No, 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 no.
Co nie?
No pit, no pitting, no pitting.
No pitting.
Ukraińcu, uspokój się. Jeszcze raz ja mnie wie, co się rozwala.
<laughs> Wiesz go jeszcze raz.
Wiedź. Wiedź, ale nie wysiada, jak nas zacznie poddawać dopiero wysiadka.
Ale o, jak szczeka pokornie, co za piesek. Ej, chcesz być moim psem?
Why you?
O ty!
What the fuck you doing? Oh, oh. Ouch. Pa, on będzie chciał podać przecież, pa.
No tak.
Oło.
<laughs> Jak to jest łeb.
Szybka mutacja.
Ukraińcu, odczekaj to. O ty, o
Ale podmuch.
<laughs> Patrz, co się będzie na tym zakręcie działo.
Ale podmuch. Let's go, let's go. Oj, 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 oj.
<laughs> Mówiłem, mówiłem.
Kurde, ziomek.
Oj, oj, oj.
Ziomek.
Let's go repair that, bro. Repair, repair. O, ups. Ups. Repair, repair.
We have to repair, we have to repair our car.
We need to repair. What the fuck you doing, bro?
We have to repair, what the fuck you doing?
Don't pee.
Get out my way.
No, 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 no. Ukraińcu.
What the fuck you doing, bro?
Idę go odjebać.
Co ty do mnie gadasz, Ukraińcu?
What are you doing?
What are you doing?
What are you doing, bro? Why are you so toxic?
A to wy z tymi klamami.
Why are you so toxic?
Ale co ty warujesz?
Where mutacja?
<laughs> Where mutation?
Nie maju, nie maju, nie maju.
At masturbation, I think.
Nie mają?
Yeah, yeah, yeah.
What to say to me? Dobry mam angielski chłopaki?
Not perfect, not perfect.
Wara stąd Ukraińco, ty kurwa psino zasrana, ty zastrzana.
Ale co ty do mnie gadasz, Ukraińcu, ty?
Tak, do ciebie gadam, ty pomarańczowa zdziro, ty kurwa, ty psie.
Ukraina bum bum, Ukraina bum bum.
Look at the window, maybe some bombs are dropping at your house.
Ale co ty gadasz, Ukraińcu, to o.
O, i hit, i koniec pościgu.
Dobra. No i ja 20
<laughs> Co ty gadasz,
Zgubieni. Jedź tam
klipów, kurwa.
Ukraińcu i na dół?
na dół, jedź tam na dół. Jedź tam na dół do niego przecież. Dawaj, trzeba go powkurwiać dalej.
Ja nie mogę, się spociłem cały. To jest jeden przypadek.
Pa, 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 wjechał, wjechał.
Jedzie, jedzie, pa, pa, pa.
Dwa, dawaj, ti, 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 dawaj, trzeba było przejechać, ti, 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 ti. O, jedzie, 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 jedzie za nami, jedzie za nami.
Cicho, Teodor, cicho, cicho, Teodor.
O, jedzie, jedzie za nami, jedzie za nami. A? O, 10:50, 10:50, o, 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 o,
Oj, ła. Co ty robisz? Psa mam w środku, śmieciu.
o.
Ała.
What the fuck you doing, bro?
What are you
Co wy robicie,
What are you doing?
doing, mate? What are you doing?
Ukraińcy?
What are you doing?
What are you doing?
Ukraińcy, Ukraińcy, co wy
What are you doing?
Brake
What are you
robicie?
check, brake check, brake check, brake check.
doing? Hey.
Oh yeah, I like it, bro. Oh yeah, oh, oh, oh.
Oh yeah. <laughs> Patrz, on go będzie derwał tam.
Teraz go terroryzował będzie pato.
Fioletowy nam pomaga, fioletowy nam pomaga.
No, no, no. Nie, odpuścił. Brake check, brake check, brake check.
Oj, idzie mi się.
Ouch, ouch. What are you doing?
What are you doing?
Jezu, no jego serio za co zjebie, ja wam przysięgam, wychodzę mu walę jedynkę, no to jest niemożliwe.
Jak ja zaraz, ja bilecik zaraz robię przecież. Don't pit us, don't pit Don't Don't pit us.
Don't pit us.
Dobrze, przepraszam, ale proszę tak nie robić, okej?
Don't pit us. You must, right now you must repair our car, bro.
Czemu wy go pitujecie? Czemu wy ciężarówkę pitujecie?
We don't see, we don't see, we don't see in mirrors.
Wy normalni jesteście? Ej, nie wysiadajcie, chłopaki, na mnie.
I don't see him. I don't see him.
Nie wysiadajcie na mnie. Chłopaki, chłopaki.
Psa potrąciłeś?
Tak, potrącił psa. Potrącił pracownika, no to walimy go we gdzie on jest?
Pardonsik, pardonsik, nie widzieliśmy, nie widzieliśmy, sorry, sorry.
Sorry, sorry, bo nie zauważyłem, sorry.
Odwiozę cię, piesku, wsiadaj. Wsiadaj, piesku.
Don't, don't. No, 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 no.
Oszczędź auto, oszczędź auto.
Yeah. Peace that shit, peace that shit.
To jest więcej warte niż twoje życie, ty głupi psie.
Co ty powiedziałeś?
Nie, nie siekaj, nie siekaj.
Patrz, jak pojechał.
No uciekł. Jak ja mam takie dwie fury?
Ej, idź po Teodora przecież!
Czemu nie mogę? Dobra, potrąci psa, to go strzelam.
Się?
Chodź, chodź.
A jakiegoś Cassiego, wiesz?
Teodor, chodź.
Zabawnie.
Chodź, Teodor.
Teo! Teo!
Ej, Ukraińcy
Teodor, chodź.
Teo!
potrzebujecie podwózki? Potrzebujecie podwózki, chłopaki?
Let's go, let's go.
Teodora goń przecież.
Chodź, solówka, przegiąłeś.
No, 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 no solo. I feel bad, I feel bad.
Chodź, no chodź, no chodź.
I feel bad, I feel bad. Let me eat, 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 let me eat.
Chodź, no chodź. No chodź, cwaniaku, chodź, cwaniaku.
Let me eat.
Ale zero sprzętu, zero
To tam.
Martinez, jeżeli Karol przegra, to walimy mu taser i na blacklistę.
To oglądaj.
That's right, bro.
Dobra, to dawaj solo, no chodź.
I like it, I like it, I like it.
Idziemy solo.
Zrobimy tak, Martinez, jak Walker, jak Karol przegra, to normalnie walimy mu taser i PLK.
Ale niech ten pies się ogarnie, nie waruje na mnie, bo zaraz go rozwalę.
Let's go, let's go, let's go.
Tylko niech się tamci odsuną.
No,
Chodź tu na bok, chodź tu na bok, Teodor, chodź, bo oni solówę będą walić. Chodź tu, Teodor. Stop, stój, Teodor.
Ciśnij.
Kurde, uciekam.
Dobrze, dobrze! Dobrze!
Dawaj, dawaj!
Szczura!
Ej, bez jedzenia, bez jedzenia!
Ale ja...
What are you doing? What are you doing? What are you doing? Pussy, pussy, pussy!
Nie.
Oh!
Oj, oj!
Oj, oj!
Oj, oj!
Ojoj!
Oj, oj!
Ojoj!
We need to
Oj, oj!
help him. I punch him his
Ty!
Why are you go to sleep?
face so much.
Poczekaj, poczekaj.
Why are you go to sleep? Why are you go to sleep?
Bo pilnujesz tam psa, to my go zawieziemy.
Why are you so bad?
Bo nie, a może ty go
Why are you so bad?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
zawieziesz. Może ty go zawieziesz. Do szpitala.
Coś do bagaja mogę wejść, coś do bagaja
Nie, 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 ja nie potrzebuję.
A no to do bagaja, dobra, to tego
sobie wejdę.
Ty, a masz naprawkę jakąś?
do bagaja.
Masz naprawkę?
No ja mogę naprawić.
O, to tam trzeba naprawić ten.
Aha, tu chodź, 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 chodź.
Chodź. Us, I think it's that same guy. Oh, police, police!
Police!
La policja.
Witam, miło mi serdecznie poznać całą ekipę Downtown Taxi Cab.
Welcome, welcome, welcome.
Welcome me to ja.
<laughs>
Ale tak, dziękuję bardzo.
Malekum.
Malaikum salam.
Salam alaikum, alaikum. Alaikum salam, da. Kurwa, ruski z tym, to nie.
<laughs> Co ma taki głos jak 40-latek?
O Boże, Teodorku, przepraszam.
Ale miło poznać, da.
Ej, słyszysz tego Salwadora?
Daro, bratan, daro.
<laughs>
O, zdarowa, bratan, zdarowa, ale ja włoski jeszcze.
Ja chcę poznać.
<laughs> You know what I'm saying? Poznań, miasto doznań, you know, bro, you know?
I know, I the fucking Polish guy, yeah.
Yeah. Best director are at the taxi, you know, yeah. OG, OC, you know.
Yes, I know, I know.
Jedziemy na szpital.
Big TV, AMG, big director, it's me, you know.
<laughs> I know, I know.
<laughs>
No a więc tak, w dzisiejszym filmiku to by było wszystko. Jeżeli będę miał jakieś tam nagrania bądź jakieś świeże materiały, które będę w stanie edytować i wstawić, to będę na bieżąco to robił. No a dzisiaj dziękuję za oglądanie i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jakbyście chcieli. No, dzięki za oglądanie, miłego.